Witam wszystkich na kwadransie dla swojego serca. Nie wiem, czy się zastanawialiście kiedyś, czy nie, jaki to fenomen jest naszego serca, że niesie w sobie, w sobie nie tylko tą swoją fizyczność, ale również tą energetykę. Czy przyglądaliście się temu biciu, temu, tej wartości, którą daje nam serce, bo dzięki niemu możemy odczuwać różnego rodzaju stany, czy to stany uczuciowe, czy też stany emocjonalne. Pamiętając, że są to dwie odrębne struktury i formy energii, formy plazmy. Nasze serce to taki właśnie barometr pewnego rodzaju i rezonator. Można mu przypisać wiele funkcji. I tutaj na tym kwadransie dla serca szukamy tych różnych funkcji naszego serca. Jedną z nich jest, oprócz odczuwania, również umiejętność dawania. Dawania nie tyle form materialnych, ale właśnie tych sił pól uczuć i sił pól emocjonalności. Ważnym elementem jest w tym całym procesie nasza uważność, nasza obserwacja. Zatem powędrujmy w okolice swojego serca. Przyjmij postawę taką, jak lubisz, taką, jaką na ten moment potrzebujesz. A może nawet nie tyle twoje ciało, co spróbuj rozpoznać, co potrzebuje w tym momencie, właśnie tu i teraz. Twoje własne, prywatne, indywidualne serce. Pamiętając, że jest to forma gansu, to nie jest materia, to jest skupisko życiodajnej energii, która ma komunikację z wszystkimi komórkami Twojego ciała na poziomie energii, na poziomie plazmy, na poziomie duszy komórki.
Serce właśnie ma taką możliwość, by każdą komóreczkę odczuwać. Tylko człowiek, biegnąc przez życie, chodząc czy to do szkoły, czy do przedszkola, czy wędrując później poprzez systemy uczelniane, czy choćby pracę zawodową, czy też formy wierzeń, odbija się poniekąd od ściany i zapomina, że nie jest tylko skupiskiem kości i mięśni, a jest człowiekiem, który odczuwa wielokrotnie więcej niż każde inne stworzenie, ponieważ ma formę ciała. Serce daje możliwość rozpoznania, jak się czuje ono samo, jak się czuje jego dusza fizyczności, jak się czuje jego dusza człowieka. Ma też możliwość odczuwania, jak się czują poszczególne organy naszego ciała. One są w stałej komunikacji z sercem, ale idąc uważnością w okolice serca, ważnym, aby być w uszanowaniu dla niego samego, czyli dla samej siebie, dla samego siebie. Bo poprzez szacunek dawany swemu sercu dajemy ten szacunek wszystkim duszom komórek swojego ciała. Dajemy szacunek wszystkim organom swojego ciała i wszystkim narządom. Uczymy się dawać, dawać najpierw sobie, dawać formę uczuć, przejawiać sobą te uczucia, przyjmować i dawać emocjonalność. Są to różne warstwy form plazmy o różnej dynamice i o różnym napięciu i natężeniu.
Zatem oprócz szacunku, która, który ma swoją siłę pól, tak jak go na ten moment rozumiesz, przejaw, przywołaj to poczucie szacunku w ciele i zanieś je w darze swojemu sercu. I tak możesz praktykować różne dary. Ważne, aby stworzyć poczucie. Poczucie cierpliwości i wtedy zanosimy tą cierpliwość do serca. Poczucie spokoju i dopiero wtedy zanosimy do serca. Poczucie miłości i wtedy zanosimy do serca. Poczucie rozejmu też wtedy zanosimy do serca. Poczucie zadowolenia i też wtedy dopiero zanosimy do serca. Poczucie radości zanosimy do serca. Poczucie zrozumienia, że ono tam jest i tak pięknie organizuje nam życie. Ale nie zapominajmy, że nasze serce uwielbia być wesołe, bo gdy ta wesołość w nim gości, to wtedy może realizować zupełnie inne przestrzenie swojego życia. Możesz wtedy zrozumieć coś więcej, ale tutaj nie chodzi o taką wesołość głupkowatą, tylko namacalnie odczuwaną przez serce. Bo jak wiele poziomów mamy szacunku, tak wiele poziomów mamy miłości. Jak wiele poziomów mamy miłości, tak wiele poziomów mamy radości. I jak wiele mamy poziomów cierpliwości, tak wiele poziomów mamy pokojowości.
Zależy, jak często daną, dane uczucie chcesz odczuwać. Jak często pielęgnujesz komunikację ze swoim sercem, ze swoją duszą serca, ze swoją duszą fizyczności, która jest odrębną świadomością Twojego ciała i Twojego istnienia. I jak często chcesz wędrować w kierunku swojej duszy człowieka. Poodczuwajmy teraz te poziomy serca i te poziomy swoich uczuć, poziomy swoich emocji. Zapytaj, czy możesz to zrobić poprzez swoje serce. Czy serce miałoby chęć pokazać te różne warstwy siebie i nas samych? Odczuwając, jesteś jednocześnie dawcą tego do wnętrza, ale jednocześnie jesteś dawcą tego, co odczuwasz, również na zewnątrz. I dopiero wtedy serce może zacząć organizować tobie życie zupełnie inaczej, niż chciałby twój umysł. Bo serce chce kochać, bo serce nie chce odczuwać cierpienia. Cierpienia, które sami umysłem sobie tworzymy. Jak to cierpienie rozpoznać? Ano właśnie, gdy czujesz, że coś cię kłuje albo boli, to jest już sygnał, że należy się zatrzymać, że należy się poprzyglądać, że należy znaleźć chwilę dla samej samego siebie, by poprzez odczuwanie pojawiły się myśli, by poprzez odczuwanie móc przeprowadzić głęboką analizę jakiegoś może zdarzenia, albo jakiejś rozmowy, albo w ogóle ogólnie swojego podejścia do siebie samego, aby móc pójść kroczek dalej, aby móc być lepszą wersją siebie. I w tym momencie, gdy jesteśmy tak uwagą zanurzeni przy swoim sercu, albo nawet w środku w swoim sercu, to możemy też zanieść coś w darze naszej duszy rodziny, bo od niej przecież wiele zależy, bo gdy przychodzimy na ten świat, to wtedy jesteśmy w takiej rodzinie. I każda, każdy człowiek, który w niej jest, chce być szczęśliwy. Chce nieść z sobą radość, tylko nie zawsze to mu wychodzi. Zatem dajmy to, co byśmy chcieli sami odczuwać. Dajmy do duszy rodziny. Dajmy też, ucząc się tego na tym spotkaniu, dla Słońca. Ono niech będzie naszym wzorem tego bezwarunkowego dawania. Słońce daje promienie każdej istocie, która tutaj na tej planecie jest. Karmi też samą planetę swoimi promieniami. Karmi promieniami czystymi krystalicznie również inne planety. Tak, aby wszystko ze sobą korelowało i współpracowało w oparciu o warunek pokojowości.
Ale często człowiek, będąc tu gościem na tej planecie, zapędza się gdzieś w warunki, które niekoniecznie dają pokój. Zatem, gdy to widzisz, to czy będziesz stał obojętnie, czy jednak wyślesz taką myśl, która będzie konstruktywna, która pojedna, która da rozejm dla skonfliktowanych stron. Bo o to tutaj właśnie chodzi. Najpierw, żeby pojawiła się przestrzeń, platforma do rozmów, do wspólnych działań, to najpierw trzeba tą przestrzeń zbudować samemu. Jak mówią, samo się nie zrobi. Musi być idea, musi być myśl, chęci bezwarunkowego dawania, tak jak to robi nasze ukochane słońce. Bo my też możemy być takim słońcem, jeżeli tylko zechcemy, jeżeli tylko zrozumiemy prawa kreacji. Silniejszy daje, słabszy bierze tylko tyle, ile potrzebuje, przemienia, zmienia, transformuje i z nadwyżki dopiero oddaje silniejszemu, by ten silniejszy znowuż dawał. Czyli raz ty jesteś silniejszy, raz ktoś inny jest silniejszy i wszystko się ze sobą przeplata. I dziękuję Wam serdecznie za spotkanie. Do usłyszenia.